Hej wszystkim, z tej strony Skrim, witajcie w nowym odcinku z Job Simulator. I dzisiaj, jako że wam obiecałem, mamy, słuchajcie, tego świetnego moda. Zresztą zaraz zobaczycie, bo ja sobie raz wszedłem dla testu, więc wiem, jak to mniej <laughs> więcej wygląda i jesteśmy naprawdę, ale to naprawdę ogromni. Proszę bardzo, ja tu wezmę te trzy mody i słuchajcie, pisaliście mi naprawdę różne rzeczy, w sensie, żebym wziął to, żebym wziął to, żebym wziął... <gasps> Dobra, <laughs> to to wróciło, już myślałem, że będę musiał grę resetować. Dobrze, gra, gra myśli, gra myśli. Na start bierzemy... Mieliśmy ten bankomat zobaczyć. Chcę zobaczyć bankomat. Gdzie ja to mogę tu przyczepić? Proszę bardzo. Czemu to jest w ogóle krzywo? Czy to się... <laughs> To nawet nie jest wpięte do siebie. Dobrze, nie, nie... Będzie działać, będzie działać, słuchajcie. <laughs> Zobaczcie, jakie mamy małe rączki. To jest genialne. Gdzie ty się patrzysz, gościu? Jestem na górze. Ale my jesteśmy ogromni. Czy teraz możemy... O, możemy wszystkim ruszać. Okej, dobrze. Jako że mamy cztery metry wysokości, to widać całą mapę. Tak samochody działają zawsze, w sensie, że... Aha. Gra nas strollowała, nie? Żyjemy w świecie zrobionym z trzech bloków i, i naszego sklepu. Zresztą tutaj jest jakiś menadżer. Czy mogę tu... O, da się tam wejść? Czekajcie, nie chcę w nic walnąć w pokoju. Nie można odpalić tego komputera jakby co. Dobra, nie da się, słuchajcie. Możemy wyjąć oczywiście to, żeby był ktoś. Oczywiście grawitacja nadal jest zerowa. O, mamy naszego bandytę z bananami. I ogólnie gość nas chce obrabować, jak widzi, że mamy cztery metry, nie? Ziomeczku, ja muszę kucnąć i jeszcze się schylić, żeby ciebie <laughs> zobaczyć. Zdejmij ten kapelusz, okulary. Nie są ci potrzebne. Chcesz może hot doga? Mamy ogólnie hot dogi na przecenie teraz, słuchaj. Wow, teraz co się stało? Teraz zamrażarka jest od góry, ale fajnie to teraz zrobili, żebym nie musiał bardziej kucać niż już kucam. Proszę bardzo. Czekaj, proszę ba... No, uspokój się. Proszę bardzo. Boże, jakie to jest wszystko małe. Masz. Trzymaj. Nie chcesz, nie chcesz hot doga? Dobra, idziemy, widzowie, do bankomatu. Czy ja tu dosięgnę? Czy mogę zabrać ten hajs? Proszę. Proszę. Głupie łóżko! Nie mogę wziąć pieniędzy przez łóżko! Nie no, tak nie może być. Jestem tak blisko i nie mogę wziąć tych pieniędzy. Dlaczego? A może te pieniądze są po prostu zbugowane, bo tak jakby wszystko, co leży na ziemi, tak jakby się podnosi do naszej ręki, a jak wisi, a jak wisi, to się nie podnosi. Ale wszystko z półki można zabrać! Znaczy oprócz tej wody, ale tak naprawdę wszystkie te chipsy i tak dalej, znaczy to są płatki śniadaniowe. Czekajcie!
Czy ja mogę wykorzystać coś, żeby wziąć te pieniądze stamtąd? Czy ja mogę, nie wiem, na przykład wziąć bułę, powiększyć ją? Nie, to ona jest nadal za mała. Proszę bardzo, musztarda, proszę bardzo. Nie no, ona nadal jest taka mała. Czy można fajerwerki powiększać? Wow, tu są fajerwerki! Czemu one są porobione w takich dziwnych miejscach? Czy tu trzeba mieć jakiś klucz? <gasps> Czemu ona strzela? Przestań, nie teraz, nie teraz, słuchaj. Ja muszę cię powiększyć. Czy teraz będziesz... Utknęła, utknęła, dobra, dobra. I mamy ogólnie, powiedzmy, że wielki patyk. I teraz, teraz, słuchajcie, ja to złapię za końcówkę. I teraz możemy... O, tak, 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 tak. Złapać pieniądze! Proszę bardzo, słuchajcie, dziewięćset czterdzieści trzy dolary. Cyk, cyk. Czy dostanę jakąś resztę, czy nie? Ale bez kitu! Mamy teraz nieskończoność pieniędzy. Teraz wystarczy wziąć taką maczugę wielką, podejść tutaj i uderzać po prostu cały czas ten bankomat. Wow! Zrobiliśmy farmę nieskończonych pieniędzy, tylko one znikają po chwili. Tak nie może być! Co jest? Proszę pana, ogólnie mamy tam masę pieniędzy. Czemu pan chce ten głupi ser? O co chodzi? Mamy tu pieniądze, wystarczy walnąć w bankomat. Zobaczy pan, mam bułkę, uderzam w bankomat i ma pan tam multum dolarów, o co chodzi? Dobrze, ale zobaczmy, jak zmieniły się inne poziomy. <gasps> Co to są za potki jakieś dziwne tutaj? Czemu to są nagle potki? Podoba mi się w ogóle coś takiego, że wszystko, przez to, że to jest ten cały dollhouse, się zmieniło. Mamy teraz tutaj kuchenkę, znaczy tu wcześniej była kuchenka. Tu mamy jakoś więcej miejsca. Mamy tutaj radio, które w ogóle było w innym miejscu. Tu mamy lodówkę, która jest chyba teraz, nie wiem, jakaś troszkę inna, większa. I podoba mi się... Co? <laughs> Ja to mogę ręką niszczyć? Poczekajcie. Okej, myślałem, że wystrzeli woda chociaż. Proszę bardzo. Jak to działa? Czy my możemy teraz podawać wszystko? Poczekajcie. Jakby co... No! <laughs> Nie da się zbić kubka teraz? Poczekajcie, czy ja mogę wziąć talerz? Gdzie były talerze? Aha, talerze były w jakimś tam miejscu. Ale proszę bardzo, słuchajcie, możemy podawać ludziom co tylko chcemy, nie? Kaktus, proszę bardzo. I jako że jesteśmy wielkim gigantem, to możemy przejść do tych potek. I co one robią? Czy da się wziąć tą potkę? Tylko muszę tędy ją przenieść. Da się ją otworzyć? Nie da się jej otworzyć. Czy mogę ją zbić?
Nie mogę jej zbić, ona lata jak szalona po tym pokoju. Czekajcie, wytłumaczcie mi, o co chodzi z tymi potkami, skąd one w ogóle są? Ale jestem dumny trochę z tej gry, ponieważ zmienili teraz otoczenie. Teraz jesteśmy na zadupiu, gdzie nic nie ma i samochody jeżdżą bez ulicy i się zatrzymują i teleportują <laughs> do innego świata. Odkryłem jeszcze coś ciekawego, widzowie. Otóż, czemu? Wyt- wytłumaczcie mi jedną rzecz. Czemu te rybki, słuchajcie, bo z tej strony to wygląda na zwykłe rybki, nie? Podchodzimy tutaj i one latają sobie bez wody. Te szkło nas okłamywało. Tu w ogóle wody nie ma, one sobie latają. Czemu w ogóle gra zezwala nam na takie rzeczy? To jest mega, że można odkrywać tyle rzeczy przez to, że można chodzić po pokoju i jest się wielkim. Proszę bardzo, gaśnica na obiad. I kolejna się pojawia! Czekajcie, czy my możemy tak bez końca robić? My możemy chyba tak bez końca robić. Nie no, znika ta gaśnica! Dlaczego? I w ogóle można przyciskać dzwonek gaśnicą, nie? To też jest fajne. Powiedzieliście mi też...
Hello, human.
No, nie, nie przeszkadzaj mi, gościu.
Welcome to an accurate simulation of office work.
Powiedzieliście mi też, że w biurze można zaglądać do tych innych gości i rzeczywiście można zaglądać do innych gości, tylko jest mały problem. Otóż ten w ogóle komputera nie ma. Wiem, że to jest zrobione dla optymalizacji. Tu w ogóle nie ma nic. Jak oni, wytłumaczcie mi, patrzcie, co się właśnie dzieje, nie? Patrzcie, patrzcie.
Who threw this? Stand up.
Oni wychodzą z podziemi, tu są jakieś potwory. No co, co to ma być? Co to w ogóle się znajduje? Bo ja tu nie byłem, gdy byłem duży, tak jakby. Gdzie jest komputer? Komputer jest tutaj. Czy nadal możemy skopiować swoje ręce? To jest pytanie. Możemy kopiować... W ogóle ja powinienem to otwierać, zapominam. Możemy kopiować swoje ręce, a czy nasza głowa będzie większa? E, pff, nadal mamy mały, mały móżdżek. To jest smutne, myślałem, że jak będę większy, to chociaż będę, nie to, że mądrzejszy, ale większy mózg będę mieć. Co jest w ogóle nad nami? Tu są biurowce niby. Czekajcie, czy ja mogę się przysunąć? Aha, tam, tam woda jest, tak jakby, w sensie nie ma w ogóle podłogi. <laughs> Ale to jest najlepsze, że jak jest ten brak grawitacji, słuchajcie, to mamy takie frisbee, nie? <laughs> Wszystko może sobie tak latać. Tylko co prawda z książki by się w realu nie zrobiło frisbee. No ale w tej grze można. <laughs> Nawet się do sufitu przyczepiła. I czemu tu jest latający telefon? O co chodzi? W ogóle czy samolot lata lepiej bez grawitacji? Kurde, jak daleko leci, tylko nie spada, to jest duży minus. Dobra, to będzie dość niebezpieczne, ale czy my możemy... E, pro, proszę się nie przejmować, proszę pani, czy my możemy... <gasps> My możemy jej zabierać rzeczy? Czekajcie, ja tu sobie kucnę. Czy mogę wziąć i dotknąć to? Ja chcę tylko to dotknąć. Proszę. Okej, okej. No. <laughs> <laughs> Nie da się wyłączyć im komputera. Nieważne. N- nie podoba mi się to, naprawdę. Tylko powiem wam, że jest jeden minus. Otóż monitor w Dollhouse'ie kompletnie nie działa. Dlaczego? No i je jesteśmy zwolnieni. Ale dlaczego to nie działa? Patrzcie, to nie ma... Czekaj, co? Co? E, e, to, to, dobra, działa jednak. Czemu można wyorderować spinnera? Naprawdę! Jeszcze można sobie tutaj wybrać kolory, wybrać tak jakby tło, teraz mamy pączka i <laughs> jeszcze nim kręcić. Proszę bardzo, spinner jest <laughs> helikopterem. Czy w tej grze serio można grać we Flappy Birda? Ja tego nie rozumiem. Ale został nam ostatni, słuchajcie, mechanik. No i teraz, o nie! Czemu jestem w lampie? Kto to wymyślił? Czemu przetransformowali większość rzeczy w tym Job Simulatorze, ale lampy nie przenieśli, nie? Oczywiście, czy musimy stać jeszcze tak wysoko? Czekajcie, czy teraz jest to możliwe? Tak! Możemy zabierać od szefa pieniądze. Dobrze, proszę bardzo, proszę bardzo. Panie szefie, proszę się tym nie przejmować. I co to ma być za mały samochód? Jeszcze gość chce się żenić, nie? I nie przygotował samochodu, w sumie normalne. Jak na mężczyzn <laughs> oczywiście. Dobrze, to ja sobie usiądę, proszę pana, i ogólnie chce pan udekorować samochód. Nie powiedział, że pan chce dojechać, prawda? W żaden sposób pan nie powiedział, że pan chce dojechać, dlatego dolejemy płynu do świateł. Proszę bardzo, co tu jest? Tu oleju pan nie ma, dobrze, niech, niech nie będzie oleju. Energia, energia jakaś jest potrzebna jednak. Zamontujemy panu kwiatka, proszę bardzo. Filtr nie jest do wymiany. Proszę bardzo. Koła, dobra, kół panu nie będę jednak zmieniać. Rejestracji i świateł pan nie potrzebuje. Samochód będzie wyglądać groźnie. Teraz. Chciałem mu dać jakieś dekoracje na samochód, ale to są dekoracje wszystkie na samochód. Super. Proszę dać dla żony banana, na pewno się ucieszy. Co jest w tym bagażniku? Myślałem, że w bagażniku żonę pan trzyma. Chociaż to by było dziwne, ale w sumie bym się nie zdziwił. Oj, to są zaczepki, słuchajcie. Dobra, możemy mu zaczepić jakieś fajne rzeczy, słuchajcie. Jak najwięcej w sumie. Proszę bardzo, klima panu działa jak należy. <laughs> Dymi na maksa. Tutaj banana walniemy. Co pan jeszcze chce? <gasps> Zbiłem! O, kolejne. <laughs> Okej, czyli jak zbiję... O, pan się nieźle przygotował. Zobaczymy, jak bardzo pan się przygotował, tak? Czemu korek jest tak mocny?
Że zbija wino całe! To o co chodzi? Ile tutaj można tego zrobić? Jeszcze on nas prezent chce! Znaczy ja rozumiem, że zbi... <laughs> Co się dzieje z tą butelką? Ja rozumiem, że zbiłem panu parę win, ale... Dobrze, pro, proszę, proszę.
Oh, wow, a gift! You should have.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy, naprawdę. Ta zbita butelka od wina zostawała przekazana z pokolenia na pokolenie, proszę pana, w mojej rodzinie. To jest mój specjalny prezent, uwaga, należy się sześć tysięcy dolarów. I w sumie zapomniałem panu... Co? Jeszcze podwójna cena? Dobrze, prze- przepraszam, jednak będzie się należało. Jednak nie podwójna cena, szef się pomylił, jednak to będzie, proszę pana... Nie wiem, jak to panu utrzyma, proszę, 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 proszę.
Oh, well, uh...
Jezus, współczuję żonie, naprawdę. Jeszcze ta butelka nadal się kręci.
Oh, I love P S three is
Ale w każdym razie oszukaliśmy już wystarczająco ludzi.
You know
Sprawdziliśmy tutaj większość rzeczy, tutaj nie ma nic do przejścia. Tam niby jakiś samochód naprawiają, ale śred-, średnio im idzie. I to wszystko na temat tej gry. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Wielki ja was żegnam. <laughs> Pa, pa.